Witam. Tematem tej prezentacji będzie praca i moc prądu elektrycznego. Dowiecie się, co to jest praca i moc prądu elektrycznego, gdzie te pojęcia mają zastosowanie oraz jakie wzory jednostki w układzie SI je opisują. Poznacie różne sposoby wytwarzania energii elektrycznej. Wiecie, że prąd, który doprowadzany jest do waszych domów, pochodzi z elektrowni. Nie wiecie natomiast, jakiego rodzaju jest to elektrownia. Na Ziemi najczęściej produkuje się energię elektryczną w elektrowniach węglowych, gdzie spalany jest węgiel lub zamiennie olej rzepakowy, słoma lub biogaz. Energia chemiczna zamieniona jest na energię cieplną, która podgrzewa wodę. Ta z kolei napędza turbiny, zamieniając energię cieplną na energię kinetyczną. Turbina natomiast napędza prądnicę, wytwarzając prąd elektryczny. Kolejnym rodzajem elektrowni jest elektrownia wodna, która wykorzystuje energię potencjalną spadającej wody, napędzając turbiny generatorów. Następnym rodzajem elektrowni są elektrownie wiatrowe, gdzie wiatraki zasilane są siłą wiatru, który również napędza generatoru prądu. W elektrowniach atomowych następuje rozszczepienie jąder atomów. Energia jądrowa zamieniana jest na energię elektryczną. Do tego celu używa się głównie jąder atomów uranu i wodoru. Istnieją również elektrownie, które wykorzystują energię wód geotermalnych. Takiego typu elektrownie wydobywają z wnętrza Ziemi gorącą wodę poprzez źródła geotermalne, zamieniając jej energię cieplną na elektryczną. Kolejnym rodzajem elektrowni jest elektrownia pływów morskich, gdzie różnica poziomów wód powstałych przez przypływy i odpływy zmieniana jest na energię elektryczną. Inny rodzaj elektrowni to elektrownie słoneczne, wykorzystujące energię słoneczną, która przez fotoogniwa zamieniana jest na energię elektryczną. Najczęściej do budowy fotoogniw wykorzystuje się półprzewodniki takie jak krzem. W Polsce najwięcej jest elektrowni węglowych, około 90%.
Skoro wiecie już, w jaki sposób powstaje energia elektryczna, to można sobie zadać pytanie, na co jest zamieniana energia elektryczna z naszych gniazdek. W zależności jakie podłączymy urządzenie, to taki rodzaj energii będziemy wykorzystywać na przykład. Gdy podłączymy żelazko, energię elektryczną będziemy zamieniać na energię wewnętrzną. Gdy podłączymy silnik, energia elektryczna będzie zamieniana na energię mechaniczną. Wzór na pracę prądu elektrycznego uzyskamy, korzystając ze wzoru na napięcie i natężenie prądu. Wzór na napięcie elektryczne przekształcam następująco. Napięcie jest równe ilorazowi pracy i ładunku. Mnożę obustronnie razy ładunek i uzyskuję wzór na pracę, która jest równa iloczynowi napięcia elektrycznego i ładunku. Natomiast przekształcając wzór na natężenie otrzymam, że natężenie prądu jest równe ilorazowi ładunku i czasu. Mnożę obustronnie razy czas i otrzymuję wzór na ładunek elektryczny, który jest równy iloczynowi natężenia prądu i czasu. Podstawiając załadunek do wcześniej przekształconego wzoru uzyskuję wzór. Praca równa jest iloczynowi napięcia elektrycznego, natężenia elektrycznego i czasu. Otrzymałem w ten sposób wzór na pracę prądu elektrycznego. Jednostka pracy jest oczywiście 1 J. 1 J jest równy 1 V razy 1 amper razy 1 sekunda. Znacie wzór na moc, który przedstawia się następująco. Moc równa jest ilorazowi pracy przez czas. Aby uzyskać wzór na moc prądu, wystarczy podstawić za W pracę prądu elektrycznego, którą wyliczyłem wcześniej. Przypominam, praca prądu elektrycznego równa jest iloczynowi napięcia, natężenia i czasu. Zatem moc równa jest iloczynowi napięcia, natężenia i czasu przez czas. Zatem otrzymuję wzór, że moc prądu równa jest iloczynowi napięcia i natężenia. Jednostka mocy prądu elektrycznego wyrażana jest w watach. 1 wat równa się 1 V razy 1 amper.
Zapamiętaj, w jaki sposób otrzymujemy energię elektryczną oraz jakie są wzory na moc i pracę prądu elektrycznego wraz z jednostkami. Jeśli chcesz utrwalić wiadomości, rozwiąż zadania z testu znajdujące się pod filmem.